Siemaneczko, witajcie, tu kifi, a to kolejny odcinek z Jumping Pet Simulator. Jumping Pet Simulator, które swoją drogą wczoraj o 18 miało jeden z większych update'ów chyba, jakie były, tak mi się wydaje, no bo no jak można inaczej nazwać zupełnie nową krainę, która jest tutaj za tym teleportem na spawnie. Widzę, że nawet jest widz, także pozdrowimy widza, także pozdro, siema. Napiszemy. <laughs> Także o, proszę bardzo, fajnie, że widza spotkaliśmy. Swoją drogą, jeżeli nie graliście jeszcze w Jumping Pet Simulator, to zostawiam wam link w opisie, ale oczywiście najważniejsze jest to, że wbijacie sobie do gierki, wchodzicie tutaj w shop, na sam dół, tutaj muszę za każdym razem to mówić dla nowych graczy. Proszę bardzo, wchodzicie sobie w kody i wpisujecie sobie kifi. Dzięki temu dostajecie darmowego peta i to nie byle jakiego peta, bo peta po prostu takiego Kifi Shiba z moją czapeczką, jak widzicie, także bardzo fajny pet, polecam każdemu. Możecie też zbierać pety innych youtuberów, ogólnie gierka jest bardzo, bardzo fajna. No ale co się stało w tym update'cie? No w tym update'cie przede wszystkim nowy świat, do którego już teraz przejdziemy sobie i jak widzicie mamy Galaxy World, czyli jesteśmy w kosmosie. No kto by się spodziewał, że tutaj będą chmurki w kosmosie, ale są, proszę bardzo. Mamy od razu trzy nowe wyspy, które już sobie odblokowałem przed właśnie odcinkiem, żebyście wiedzieli wszystko, żebym tutaj nie robił na bieżąco, żebym wiedział, co wam tutaj pokazać i zaraz wam wszystko pokażę. Oprócz tego, że jest nowy świat i zaraz pokażę wam tutaj wszystkie wyspy, to mamy też nowy Season Pass i jak widzicie możemy znowu sobie kupić za Robuxy, albo znowu sobie odbierać darmowy, albo najlepiej zrobić to i to. Ja wam pokażę tutaj, bo już troszkę się naskakałem, także odbieramy sobie oczywiście trzeci level, czwarty level, piąty level, piątego levelu jeszcze nie. Ale jeżeli będziemy sobie tutaj patrzeć, to na levelu 10, albo to jest 9, mamy limitowany pet, potem plus 10 backpack, potem 500k coinsów i tak dalej, 5 razy luck, i lecimy dalej, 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 coinsy, 1 trylion coinsów, a jeżeli kupicie sobie, to tam też jest limitowany pet jakiś. No i w tym pasie za Robuxy też jest nowy mount. Propos mountów, ja, jak wiecie, pewnie została mi ta chmurka z poprzedniego Jump Passa, także bardzo fajnie. No i dzięki temu szybciej mogę tutaj wam pokazać, o co chodzi. Jak widzicie, tutaj mamy dwa rodzaje chmurek teraz i tutaj dostajemy właśnie. I teraz widzicie, ile dostajemy. To jest bardzo fajne, bo tego mi brakowało, szczerze mówiąc. Kiedyś już nawet chyba o tym mówiłem, jeżeli dobrze pamiętam, że brakuje mi tego, żeby była dokładna liczba, no mniej więcej dokładna, ile dostajemy po prostu coinsów za każde uderzenie chmurki i jak widzicie, teraz to zrobili. Dla mnie to jest bardzo dobre, ponieważ teraz już wszystko jest wiadomo. Dobrze, pokażę wam może pierwszą wyspę. Dobra, to jest pierwsza wyspa, na której jesteśmy. Następna wyspa to jest Pandora, gdzie mamy już drugie jajko, bo tam pierwsze jajko gdzieś jest po drodze, ale myślę, że od razu lepiej przejść do drugiego i tutaj są bardzo fajne takie pety kolorowe. No, srebrne coś się nie ładują dzisiaj, widzę, bo jak widzicie, nawet po ekwipunku już parę srebrnych mam, coś mi się srebrne nie ładują, ale jak widzicie, są za mną. Ale to nie są już pety z tego świata, tylko z następnego, do którego teraz sobie przejdziemy. Jak widzicie, fioletowe chmurki tutaj są, które dają razy 2 i teraz to dobrze widać, ponieważ jak widzicie mam normalnie 6, a tak to 12. W ogóle to jest zupełnie nowa waluta i od razu wam mówię, że pety z tamtego świata nic wam nie dają praktycznie.
Jedynie może jakieś, no nie wiem, jak macie enchant i tak dalej, ale tak to zakładajcie tylko i wyłącznie nowe pety, bo to tylko i wyłącznie one dają wam te nowe coinsy. Więc warto o tym pamiętać. Znaczy chyba, w sensie jak nie macie tych petów po prostu nowych, to strasznie mało zarabiacie. Ja tak przynajmniej miałem, więc wam mówię po prostu, jak to widziałem. Ale przeskoczymy sobie zaraz tutaj do już ostatniej wyspy, tak? Bo jak na razie są trzy jajka, czyli to są dwie wyspy, no tam jedną pominąłem wam, bo nie pokazywałem, może zaraz pójdziemy pokazać wam jeszcze, ale myślę, że ta Pandora była bardzo ładna i to jest fajne, że to są tu po prostu takie kwiatki, na które skaczemy i dostajemy się w ten sposób na górę. Jak widzicie, mamy tutaj ostatnią już na ten moment oczywiście, bo pewnie będzie w przyszłości tutaj dodawane więcej wysp, ale ostatnią na ten moment wyspę, na której są RoboWorld, czyli są tutaj robopety, jak widzicie, po 45k zwykłe i wyglądają one w ten sposób. Bardzo fajne są, zresztą możecie je zobaczyć za mną, bo ja już mam w wersji silver większość. O, tutaj chyba widz też znowu, <laughs> także bardzo fajnie. Nazbierałem sobie troszkę coinsów przed odcinkiem, żeby tutaj zrobić na odcinku jakiś opening, dlatego teraz, właśnie teraz, mimo że już mam troszkę tych srebrnych, to no wypadałoby jakieś lepsze dropnąć, bo najlepsze, jaki mi dropnął, to jest Silver Robo Pigeon, czyli to będzie gołąb, który to jest? To jest chyba ten Epic, tak? I on daje mi 56,6 biliona. Jeśli chodzi o drugą, to jeszcze mam Robo Fox, ten obok, Rare. Czyli mam jednego Epika, jednego Rare'a, a tak poza tym wszystko Basic. No, trzeba by to zmienić, dlatego wchodzimy do sklepu i odpalamy boosta na Lucky po prostu. Tak, mam ich dosyć sporo. Właśnie, właśnie, ważna sprawa, kod. Jest nowy kod z okazji eventu, pamiętajcie, bo nie wszyscy o tym wiedzą. Wchodzicie sobie na sam dół i oprócz tego, że wpisaliście kod kifi, to wpisujecie Moon, czyli my, o, ony i teraz, tak, dostaliśmy po 3 z każdej potki, także to jest dosyć potężny kod. No i warto sobie na pewno go wpisać, bo tak naprawdę możecie za darmo dostać po 3 potki z każdego rodzaju. Dobra, w tym momencie robimy opening, słuchajcie, po kolei. Mam nadzieję, że jak widzicie, coś jest zbugowane niestety jeszcze z nazwami. Myślę, że to do jutra już będzie pewnie poprawione. Dajcie znać, czy u was też tak jest. Nie tyle z nazwami nawet, co bym powiedział, że po prostu z obrazkami. Nie wyświetlają się te pety, ale nie zmienia to faktu, że teraz dropnęliśmy jednego rera, więc fajnie. Mam nadzieję, że będzie tego więcej. Wyświetlają się nazwy, natomiast nie wyświetla się pet. No troszkę słabo ten opening wtedy wygląda, ale myślę, że to będzie naprawione na dniach. O, kolejny rare, ok. Otwieram od razu silver. No, plecak jest pełen. No właśnie, to jest problem, że plecak jest pełen, więc będę musiał sobie troszkę tych petów mniejszych usunąć. Może te z enchantem sobie zostawię, chociaż w sumie nie wiem, po co mi to tak naprawdę. Coś na laka, jakiś enchant na laka. Kurczę, na laka chyba akurat nie mam, jak widzicie. No dobra, także wracamy do otwierania. 360 tysięcy kosztuje teraz jedno jajko, ale to jest od razu to silver, tak jak mówię, także od razu będziemy mieć najlepsze pety. Oczywiście zaraz spróbujemy sobie zrobić to na golden. Mam nadzieję, że to, co nazbierałem przed odcinkiem, starczy chociaż na parę goldenów, może jednego, może dwa. No ale dobrze było te rare'y dropić częściej. Jak na razie mamy chyba, no nie wiem, ze 3, 4, zaraz sobie to policzymy.
I jak widzieliście wcześniej dostawałem 7K, chyba około, więc zobaczymy, ile będę dostawać, jak założę teraz te najlepsze pety, które teraz dropniemy, tylko że cały czas mi dropi Silver Robo. No kurczę, coś lepszego, ja tutaj laka nie odpaliłem, dobra. RoboFox jest spoko, ale ja bym chciał <laughs> no te lepsze pety, których teraz nie widzicie, co prawda, ale uwierzcie mi, że one tam są, zresztą na pewno wiecie. Dobrze, kolejny Silver Fox, no jak ten rare dropi, to jeszcze spoko, no bo na pewno to pomoże troszkę mi zupgrade'ować to, co dostaję, ale no nie oszukujmy się, o, jest epic, ok, jest epic, no ale przydałoby się coś lepszego, coś lepszego, słuchajcie, już mi się powoli kończą coinsy i plecak, miejsce w plecaku też oczywiście, no kurczę, będę musiał pousuwać dużo petów, no ale i tak mi się raczej już nie przydadzą, więc usuwamy, proszę bardzo, z bólem serca, ale usuwam, no i wracamy. Zostało mi tutaj 3 tryliony, to będzie dosłownie chwila. O, jest jeszcze rare. Nie no kurczę, dajcie więcej epików, dajcie chociaż więcej epików. Basiców mam już naprawdę wystarczająco dużo. Nawet na to, że to jest przed chwilą nowy update, to już mam wystarczająco dużo. No a przydałby się jakiś secret, jakaś legenda. Ja wiem, że tutaj, żeby to dropnąć, to musiałbym sobie posiedzieć i pofarmić więcej, co na pewno zrobię. No ale tak na szybko dzisiaj na odcinek chciałem wam troszkę nazbierać i dropnąć coś fajnego. No i jak na razie same, że tak powiem, basiki, troszkę rare'ów, troszkę epików. Zdecydowanie mniej tych epików. O, teraz znowu rare dropnął. No ale coś tam będzie z tego. Jakieś goldeny zrobimy. O, dobra, teraz leci dużo rare'ów, co oznacza, że będziemy mogli sobie zrobić dużo epików. W takim razie, jak wygląda teraz sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że najlepszym petem, ok, mamy Pigeon, mamy Robo Pigeon, także tutaj się za wiele nie zmieniło. Możemy sobie dodać jedynie wszystkie co najlepsze. Mam chyba 8 petów maksymalnie. Więc zobaczmy, ile teraz dostaję z jednej chmurki. Sam jestem ciekaw. Jestem bez żadnych boostów i tak dalej. Ok, 11K z jednej chmurki, no to na pewno jesteśmy na plusie, jeśli chodzi o ten w ogóle cały bilans. Tylko teraz trzeba będzie pójść i spróbować zrobić goldeny. No i potem po prostu farmić i zdecydowanie liczyć na to, że dropnie coś lepszego niż tylko te rare'y i epiki. W takim razie wracamy tutaj, nie musimy wracać w sumie na początek, możemy wrócić na Space. I jak widzicie, tutaj też macie wszystko, jest upgrade. Jak na razie nie ma żadnych nowych upgrade'ów, ale podejrzewam, że już niedługo będą potrzebne. Tutaj jest shop, oczywiście to wiadomo, ale idźmy sobie do upgrade'u. <laughs> No tylko jak widzicie, wygląda to jak wygląda. No także to wcale nie wygląda. Upgrade to silver. Mam też parę petów, których na silver nie ulepszyłem, więc możemy sobie spróbować zrobić tutaj te robo. Robocata możemy spróbować na 20%, ok. Co to jest? To jest Astrocat, to już nawet nie warto, bo to z poprzedniej mapy. No i teraz Golden, tylko jak widzicie nie widać za dużo, ale mamy aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, słuchajcie, tych, więc możemy mieć nawet 100%, ale my zrobimy to na 80%, oczywiście, żeby było jakieś ryzyko, żeby nie było, że robię na 100%. Cyk. Jest sukces, także mamy pierwszego Goldena tak naprawdę. Jeśli chodzi o Silver Robocat, myślę, że też możemy sobie zrobić na 100%, bo tego akurat mamy dużo. I jeszcze Silver Robocat, albo dobra, zróbmy na 80%.
Jest sukces. Na 80% to już zwykle się udaje. Dobra, 60%, nawet na 60% się udało. Proszę bardzo, robodogi robimy na 80%. Dobra, robimy wszystko. To też będzie 80% i się udało. Dobra, śmiesznie to wygląda, bo tak naprawdę nie widać tych petów, no ale mówię, to tylko mnie. O, dobra, spaliło na 60%. Niedobrze, niedobrze. Dobra, to mogę spróbować zrobić. I zobaczmy, jak to wygląda teraz. Czy goldeny widać? Nie, goldeny też są popsute tutaj, jeśli chodzi o to. Ale 78B już to widzę. 75B, 74. No tutaj już wygląda to dużo, dużo fajniej. Że te pigeony będą na samym końcu. Zobaczymy, ile teraz będzie mi to dawać. A ja sam jestem ciekaw, czy ja mogę to odblokować. Odblokowałem to, czy nie? Nie, nie mam wystarczająco coinsów. Okej, dobra, w takim razie będę musiał się przebiec, ale już tutaj zobaczymy, jak to wygląda. Ile teraz dostajemy? 14 i 1K. Okej. Wcale nie tak dużo, jak myślałem. Myślałem, że będzie troszkę więcej, ale wiecie, 14K, zaraz odpalamy sobie boosta. Pamiętajcie też, że jest coś takiego, że jak na waszym serwerze, na którym gracie, są wasi znajomi, to też macie za każdego znajomego boost, jeśli chodzi o dostawanie coinsów, więc to jest naprawdę bardzo fajne. No i cyk, w tym momencie ja jedyne co mogę zrobić, odpalić sobie boosta i zostawić sobie auto jumpa, tylko chyba tam na górze lepiej odpalić sobie auto jumpa i dropić dla was, żeby, no i troszkę pofarmić, żeby na następny odcinek może mieć już jakieś lepsze pety, jak wyjdzie za tydzień albo za 2 tygodnie nowa wyspa, <laughs> albo jakiś dungeon. O kurde, dobra, tutaj poszło nieźle. Tak czy jak na razie się z wami żegnam i do następnego siema, cześć!